Ja lubię rozmawiać o piłce, także no, jakieś miłe wspomnienia są i fajni ludzie, to, to naprawdę można poświęcić dużo czasu, bo mówię, dzisiaj
Słuszna była obawa, że jeżeli dojdzie do rewanżu u nas, a Legia bardzo wysoko wygra na przykład u siebie, a była faworytem, to była potęga, a my wiadomo, cienko przymgliśmy wtedy.
Mm. Początkowo to miał być krótki film, ale po rozmowie z Czesiem Michniewiczem jest tyle historii, że zmieniło się to po prostu w podcast. Olbrzymią radość, szczęście na tamten moment, no, spełnienie marzeń przez chwilę. Tak by było fajnie, jakby to mogło trwać cały czas, dlatego wracam do tego często, bo to był duży sukces całej grupy ludzi, coś fantastycznego na tamtą chwilę, dlatego wspominam to bardzo chętnie i powinniśmy pamiętać o swojej historii. Trochę dla siebie, dla wspomnień, dlatego żeby też pokazać nie wszystkie rzeczy, o których można było mówić, a za które byłem oceniane negatywnie. Zawsze robiliśmy wszystko, żeby było dobrze w klubie i, i też ta książka ma pokazać, że, że to nie była zwykła praca, tylko to była po prostu orka, walka o każdą chwilę, o każdą złotówkę, o ludzi, o zawodników, o klub przede wszystkim i, no, i na końcu oczywiście o nasze rodziny. Dokąd jadę? A skonsultować fajny pomysł na dobrą zabawę. Przywitajmy się jeszcze raz, przyjacielu, serdecznie. No miło, miło jeszcze raz, miło widzieć, bo, bo to mówię, uśmiechnięta twarz te, trenera też pokazuje mi to, że, że cieszę się zawsze, że podjąłem kiedyś dobrą decyzję.
Miło również, miło również.
<laughs> Ja oczywiście teraz coś pokażę, bo wziąłem tą marynarkę specjalnie, w niej siedzę, w której e, ja akurat jeszcze mam, nie wszyscy, ale cały zespół i, i sztab był w niej ubrany i poleciały wtedy po, po świętowaniu z, z, z ratusza.
Okej. Witam panie prezesie, dziękuję przede wszystkim za, za chęć porozmawiania. Tak jak prezes wspominał, wybieram się niebawem też do Poznania, żeby osobiście odebrać książkę, którą prezes chodził.
Zawsze.
Myślę, że to bardzo ważna rzecz, żeby kibice, zwłaszcza to
Tak, tak, to jest właśnie... Tak będzie, dedykacja będzie osobiście pisana na, na przepraszam ci, przerwałem, na, na żywo, na żywo <laughs> może być.
krwią, krwią.
Dla nas, dla zarządu zdobycie pucharu było największym sukcesem sportowym. A czym było dla ciebie, dla drużyny zdobycie tego pucharu?
Tak, to było bardzo fajne, bardzo miłe i pamiętam właśnie ten Puchar Polski. Przecież my wracając z Warszawy, już po zdobyciu Pucharu Polski, zatrzymaliśmy się w Koninie i pamiętam na wszystkich stacjach, tak, ale ta, ta jedna szczególna była, pamiętam, bo zatrzymaliśmy się w Koninie, gdzie czekała na nas kolacja, a ta kolacja okazała się śniadaniem, bo przyjechaliśmy, już było jasno i pamiętam już taki troszeczkę, no, szumiało w głowie i, i ja wszedłem, wszyscy już siedzą, ja mówię, niech żyje bal, drugi raz mnie zaproszono na salę, śpiewała cała sala z nami, także to było takie fajne i śpiewali też z nami dziennikarze, bo, bo wtedy też byli dziennikarze.
Na wszystkich stacjach, na wszystkich stacjach.
Yy, tak jak wspominam Maćka Lemana, czy, czy Marka Lubawickiego, czy, czy Jacka Portale, o którego prawie zrobiliśmy dziennikarzem roku w strajk takim życiu.
Dokładnie. Tak, pamiętam, bo na Oscara, nie? Był nominowany do Oscara.
Tak, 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 Jacek, Maciek Henszel, wtedy jeszcze dziennikarz, chociażby, czy Krzysiek Ratajczak, nie chciał, Grzesiu Hałasik, tak, Krzysiu Ratajczak, no nie chciałbym nikogo absolutnie pominąć, czy Józiu Diaczenko, to, to fantastyczni ludzie.
Tak. Grzegorz Hałasik, Krzysiu Ratajczak, no. Hmm. No. Cześć, Józefie, drogi.
Witam Cię. Ile można się z tobą? Witam Cię bardzo.
No, cały czas na okrągło. Bierzesz go, jak idziesz biegać?
Gdzie bym z nóg zbijał, przecież to jest szaleniec, wariat.
Nie.
Dzisiaj dychę zrobiłem, przebiegłem, ale jak z nim to bym zrobił może ze trzy cztery. No.
W sumie jakbyś ocenił taką zabawę, pomysł na taką zabawę, żeby przypomnieć ludziom, samym sobie też trochę.
Świetna rzecz. Ja ostrzę sobie na to apetyt, bo to będzie piękna sprawa tak powspominać te czasy. Nie tylko dla nas. Jeżeli dla nas to jest przyjemność, a jesteśmy w to zaangażowani, a pamiętajmy, że były zaangażowane <laughs> grube tysiące. Pamiętamy, co się wyprawiało wtedy w mieście i ludzie do dzisiaj to wspominają i dla nich taka okazja do sięgnięcia pamięcią do tego, co się wtedy działo, a to było główne wydarzenie w Poznaniu i Wielkopolsce, w Wielkopolsce te ponad dwadzieścia lat temu, to dla nich to będzie piękna rzecz powspominać, porozmawiać na ten temat, będzie się działo.
Tylko przyklasnąć i...
Tym bardziej też, też do nas dochodziły takie informacje wtedy, będąc już w Warszawie, ciesząc się, że Poznań szaleje, że tam po prostu nie można się było dodzwonić, nie?
Tak.
Nie było można mieć kontaktu, nie było nic pokazywane w telewizjach żadnych, nie było filmików na Facebookach, co się dzieje, ale tylko słyszeliśmy, że, że, że Poznań zwariował po prostu i to jest ta radość i to dlatego fajnie będzie to powspominać, po prostu pokazać różne, różne też rzeczy, których pewno nie, nie wiedzieliśmy do tej pory, bo tak ludzie świętowali, nie?
No ja dos... Pewno, że tak.
W różny sposób i w różnym gronie.
Ja tylko pamiętam, jak do mnie dzwonili znajomi, liczni znajomi, co się wyprawia na Starym Rynku w Poznaniu. Że ludzie no, tylko tym żyją, że knajpy są pełne, że ludzie czekają z dużym napięciem i jaka była radość potem, kiedy się okazało, że mamy to. Bo wiadomo, no, Lech dopiero co się wydobył z y, drugiej ligi.
Tak.
To było nie byle co. Znam kluby, które by się, które by wszystko oddały za to, co stało się udziałem Lecha, który ledwo wiązał koniec z końcem.
No, bo to na trybunie honorowej, gdzie
Na trybunie honorowej, kiedy miejscowi nas zaatakowali kamieniami, Maciej Lejman doznał ciężkiej kontuzji, zalał się krwią, uderzony kamieniem. Co za wielkie szczęście, że niedoszły sponsor Lecha, doktor Jan Kulczyk, wcześniej zszedł z trybuny, nie doczekał do, tej, do tego całego, do tej całej dekoracji, ponieważ gdyby on został, a miał przy sobie ochroniarzy swoich, prawdopodobnie uzbrojonych, to tam się naprawdę mogła krew polać, gdyby oni bronili.
tak, wyszedł. Nie przeszkadzaj. No dużo nie brakowało faktycznie, trochę czasu i...
Kilka, kilka sekund dosłownie przedtem zszedł tam prowadzić jakieś bilety, jakieś rozmowy biznesowe do kuluarów i to uratowało całą sytuację, ale było bardzo ciężko.
Tak, tak.
Jak ja rozmawiam z kimś, opowiadam, jak wyglądały kiedyś sztaby szkoleniowe, mówię tak, bo ja byłem Zbyszek Leśnierowicz i dochodził Bołdziuk Łuszkowski od przygotowania fizycznego, on nie zawsze na wszystkich treningach był, bo też miał swoją pracę, ale na tyle, ile mógł, to nam pomagał i to był praktycznie cały sztab i do tego Przemek Erdman, który też tam zawsze przychodził do spraw sportowych, wy zajmowaliście się organizacją, a my jeszcze Marek Pawłowski.
Mhm.
I to było wszystko, wszystko i potrafiliśmy ogarnąć duży klub, potrafiliśmy odnieść sukces. No dzisiaj nie do pomyślenia, dzisiaj, dzisiaj tych stanowisk jest mnóstwo wokół trenera, wokół też tych działów. Nie? U nas był dział marketingu, Michał Lipczyński, tak?
Tak. I Wiara Lecha, i stowarzyszenie, i, i Stowarzyszenie Wiara Lecha, co nam pokaz- po, pomagali bardzo, nie chłopacy.
Nie, zabezpieczenie. Tak, tak. Tak. I jeszcze Jarek, tak, Kiliński, tak, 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 tak.
Tak, Jarek Kiliński, no właśnie, ówczesny prezes.
Przez te dwadzieścia jeden lat, już oczko minęło od tego czasu, to z tych wspomnień są takie selekcje, czasami się coś e, nagle przypomina, czasami się coś zupełnie, no coś zupełnie innego zwraca uwagę.
Właśnie.
E, I dzisiaj, tak jak sobie wracam do tego momentu, to chyba najbardziej takim charakterystycznym momentem kibicowskim tego mecz, dwumeczu, bo to trzeba też wspomnieć, że to rzeczywiście e, zupełnie inaczej niż dzisiaj wyglądało.
Dwumecz.
E, to nie było wcale sam triumf, ani to, co się działo po meczu, ale ta taka niezwykła, niepowtarzalna atmosfera, która wynikała poniekąd z tego pierwszego meczu w Poznaniu, czyli z słynnego wpuszczenia kibiców Legii na nasze trybuny.
Mhm.
My wracamy na ten rewanż, wchodzimy na Łazienkowską, na ten jeszcze stary sektor, płaski, fatalny.
Mhm.
I ci ludzie, którzy są tam już zgromadzeni generalnie i na Żylecie, i na pozostałych trybunach, gdzieś tam już sobie coś tam próbują śpiewać, żyć, nie wiedzą, jak mają się zachować.
Mhm.
Nie wiedzą, jak mają się zachować, no bo w Poznaniu było po raz pierwszy w historii dwumeczu, meczów jakikolwiek z Legią, bez bluzgów, było zupełnie inaczej.
Mhm.
Konsternacja, tak? Pocisnąć im, jechać z nimi. My generalnie wcale też nie, nie palimy się do, do jakiegokolwiek rozstrzygnięcia tego ich problemu. Dopiero potem wchodzi ekipa i daje sygnał, że wszystko jest po staremu, wraca do normy. My zaczynamy naszą piosenkę o tym, jak bardzo nie lubimy Warszawy i oni wtedy wreszcie takim, mam wrażenie, uczuciem ogromnej ulgi <laughs> i spadającym kamieniem serca mogą nam wreszcie też pocisnąć, jakby wszystko wraca do tej, do tej normy wzajemnych stosunków poznańsko-warszawskich. Słyszałem, że będzie można w komentarzach zamieszczać swoje wspomnienia i e, również zdjęcia z tego pamiętnego finału. Ja w ogóle przypomnę jeszcze, bo to jest taki bardzo mało e, znany fakt, a wydaje mi się istotny, że to jest ostatni sukces Lecha Poznań, który odniósł w krajowym składzie. Zagrali w jednym i drugim meczu wyłącznie Polacy i również zdjęcia pewnie z murawy byłyby takim, e, takim e, fajnym wspomnieniem te, tego właśnie triumfu, bo już wszystkie pozostałe, o ile się nie mylę, chyba się nie mylę, zostały wygrane z obcokrajowcami w składzie.
Wow.
E, w związku z czym uważam, że bardzo fajny pomysł, żeby można było skomentować to również poprzez taki aspekt wspomnień, wspomnień zarówno, zarówno na YouTubie, jak i na innych social mediach tego typu filmiki.
Ten puchar to było jak gdyby zwieńczenie tych wszystkich naszych problemów, ale też takiej determinacji. I to, co dzisiaj jest, to praktycznie nie do odtworzenia, bo jak tak szybko policzę, to, to ilu piłkarzy było rdzennych, takich Wielko, Wielkopolski.
Hmm.
Kotor wtedy już był u nas, nie grał jeszcze, bo on obronił Waldek Piątek, ale fantastycznie się odnalazł w drużynie.
Tak.
Także Kotor był z Wielkopolski, pamiętam tak, Bosy był z Wielkopolski, z Wielkopolski był ten Maciek Szerfen, tak, no oczywiście Rejsik był z Wielkopolski, Kolina, Mowlik był z Wielkopolski, Zaki był z Wielkopolski, to czegoś takiego to, to dzisiaj się nie jest w stanie odtworzyć tego.
Mowlik, ta Zaki, tam jeszcze był. Nie?
Telich był, no Telichu zapomnieliśmy, Telich był młodziutki wtedy. Także no mówię, na pewno kogoś pominęliśmy, ale fajnie się z nimi pracowało, bo oni wiedzieli, że no jak jesteś w Lechu, to jesteś kimś wyjątkowym, bo jak tak zawodnik przychodzi skądś, no okej, jest fajnie w Lechu, w Legii, czy, czy nie wiem, w Widzewie, czy w Wiśle, to jesteś fajnie, fajne miasto, fajni kibice i tak dalej, ale wiesz, że jesteś tutaj tylko na, na określony czas. A ci w Wielkopolsce wiedzieli, że nawet jak nie będą grali w Lechu, to oni będą tu mieszkać, będą na tego Lecha chodzić i ten Lech cały czas się będzie toczył.
Mhm.
Pierwszy mecz mieliśmy grać w Warszawie, drugi u siebie, ale nie chcieliście, żeby Legii wręczać Puchar Polski w Poznaniu. Taka była wiara w tego naszego Lecha. No dobra, to zagramy pierwszy mecz na wyjeździe, bo jak będzie drugi mecz tutaj, to, to stadion rozniosą i będzie zawieszony później na, na wiele, wiele meczów. Na pewno jedna rzecz, która podoba mi się, bo została jak gdyby po mnie, po mojej drużynie, po naszej drużynie w Lechu do dziś. Odchodząc z Lecha Poznań, to był ostatni mecz u siebie, graliśmy, chyba to było z Odrą Wodzisław, a później jechaliśmy już do Szczecina na mecz wyjazdowy, ale żegnaliśmy się z kibicami, z tym starym Lechem, żegnaliśmy się i otrzymałem od kibiców kwiaty takie piękne.
O.
Mam też tutaj to zdjęcie, gdzieś musiałbym poszukać na półkach. O, mam, sekundkę, pokażę w takiej kolejności, jak do tego doszło, jak mówi Zenek.
O.
Pierwsze zdjęcie to było takie, nie wiem, czy to dobrze widać.
Wow, to jest trener.
Tak, tak, to jest moje, właśnie otrzymałem kwiaty, jeszcze stary, stary stadion Lecha i tu widzimy, że trzymam w lewej dłoni właśnie to, co tutaj mam przed sobą.
<laughs> Tak, to zdjęcie też, tak, tak, tak. Pięknie widać. Tak.
Nigdy się nie poddawaj. Dlaczego o tym wspominam?
O właśnie.
Dlaczego o tym wspominam? Bo organizowane były takie spotkania w Pyrze, w naszej restauracji klubowej, gdzie jedliśmy też posiłki, pamiętam.
Żurek i gulaszowy żurek.
Tak, tak, było bardzo dobre jedzonko i tam czasami w tym, przed wyjazdem na mecz, czasami gdzieś tam jeszcze w innych sytuacjach dwa treningi jedliśmy tam posiłki i też miałem takie spotkanie z kibicami i oni chcieli dużo wiedzieć o Lechu i ja nie miałem tajemnic, pokazywałem nasze odprawy, jak to wygląda, nad czym pracujemy, jak chcemy grać, co chcemy robić i każda odprawa u nas wtedy w Lechu kończyła się nigdy się nie poddawaj, nigdy się nie poddawaj. I później po czasie zauważyłem właśnie, że, że kibice też zaczęli jak gdyby cały czas jak nam nie szło, czy szło, Zawsze, zawsze byli z nami, ale ten, te, te hasło po-, pojawiało się, nigdy się nie podawa, nigdy się nie podawa.
Tak.
I właśnie wtedy dwa tysiące, tak, dwa tysiące szósty rok, ja się cieszę, bo myślę, że nie chcę być tutaj jakiś zaborczy i powiedzieć, że to wszystko dzięki mnie, ale myślę, że stąd to wyszło, stąd to jest i to jest pielęgnowane.
Słynny N S N P. Wow.
I teraz, o ile dobrze pamiętam, na Lechu jak się wychodzi już na, na boisko, to też jest chyba nigdy się nie podawa, coś jak na Liverpoolu You'll Never Walk Alone.
Jest, tak.
I to też mówię, jak gdyby moja mała cegiełka do tej historii, że, że tak się też stało i jestem z tego dumny.
Ja idę pierwszy.
No. Cześć Piotruś, no się, się pościskamy.
Ja to było na potrzeby filmu, ale
dwadzieścia jeden lat już minęło od tego wielkiego sukcesu, który tutaj świętowaliśmy <laughs> później na, na, tym, na, na rynku i chciałem pytać bardziej ten, jak, jak ty pamiętasz te, te przede wszystkim, wszyscy mówią, wszyscy mówią o tym drugim meczu, nie? W którym, który faktycznie, no bo tam zdobyliśmy puchar, ale ten pierwszy był też ważny, bo te, te, te dwie bramki, które tak naprawdę nikt nie przewidywał, że my, my jesteśmy w stanie tam wygrać z tą Legią wtedy, nie? To ten mecz się tak ułożył fajnie u nas, no i potem, nie?
No przecież to nawet nie my, to wy nawet nie wierzyliście w nas, bo z tego co ja pamiętam, to pierwszy mecz miał się odbyć w Warszawie, a rewanż w Poznaniu.
No oczywiście. No.
Ale to na waszą prośbę podobno zmieniono gospodarza, bo sądziliście, że pierwszy mecz w Warszawie przegramy, przegramy z cztery zero na przykład i na rewanż nie przyjdzie mało kibiców, a były potrzebne pieniądze z biletów.
Żeby topa nie przyjdzie.
No dokładnie.
Ale ja nie wiem, czy to jest prawda, bo taka plotka do dzisiaj chodzi cały czas.
Ej, prawda, to jest, to jest pół, to jest, nie, to jest półprawda, bo tak naprawdę bo sytuacja była taka, że jak rozmawialiśmy, tam był głównie z kolatorem w Warszawie, w P Z P N-ie, w starej siedzibie i była sytuacja, że była, no to gramy, to losujemy, nie?
I to fajnie, że teraz można zdementować, albo... No.
I kolator, kolator mówi, że no to może się dogadacie jakoś i ten, no bo każdy by chciał grać u siebie. Mówimy, no dobra, no my w sumie mówimy, my możemy zagrać ten pierwszy mecz na, u siebie, bo mówię, zobaczymy, no wiedzieliśmy mniej więcej, tak jak mówi, że może być taka sytuacja, że, że faworytem była zdecydowanie Legia, więc tutaj nie ma co owijać bawełnę, ale to nie do końca tak było, bo nie chcieliśmy się kłócić, tak.
U siebie. Legia. A czyli była zamiana, tylko po prostu zamiast losowania
Nie chcieliśmy się kłócić, tak, bo tak było, że zamiast losowania to mówię, to mamy się, no wiesz, no dyskutować, że my dobra, to my bierzemy to na siebie, gramy u siebie, przekonamy wszystkich, że będzie dobrze, sprzedamy cały ten...
wzięliście to na siebie i mówię, dobra, to zagramy u siebie. Czyli tak naprawdę dzięki wam wygraliśmy ten puchar, bo <laughs> jeśli podjęliście taką decyzję, a my zagraliśmy wtedy bardzo dobry mecz.
Tak, no to...
To już nieważne, kto bramki strzelał w tym finale, no to, to, to wasza, wasza zasługa, że, że
To ważne, jest ważne.
Tak, tak.
to wygraliśmy.
Jest ważne, bo dwie były i dwie starczyły, nie?
Natomiast no, e, nie no, fajnie, przede wszystkim z tego co ja pamiętam, to chyba nawet Czesiu na odprawie pomeczowej już, kiedy analizowaliśmy to spotkanie, to po pierwszym meczu, to mówił, że był to pierwsza połowa tego spotkania właśnie finałowego z Legią Warszawa, to była najlepszą połową, jaką, jak, jaką piłkarze Lecha zagrali za jego kadencji.
Ale po pierwszym, czy...
Dynamicznie, Łukasz, w swoim stylu, siódmy rząd klaszcze, hop, jedziemy Łukasz, pak, rozpędza się, tak jest, hop. Dobrze, Zaki, kończymy. Tak jest, i luz, panowie. Jedna akcja taka potrzebna nam jest w meczu.
Później ekscesy na trybunach, gdzie wręczano nam medale, e, gdzie tam Piotrek Świerczewski mówi do chłopaków, potrzymajcie mi ten medal i pojedynczo na mnie.
Darek weź ta z moją kulą też chodzi, bo ja miałem, gdy po artroskopii byłem, miałem kulę ze sobą i tam też Darek tam walczył w tym właśnie z, z szeryfem i z wami wszystkimi zresztą przed ucieczką do, znaczy ucieczką, no szliśmy do szatni, tak, no trzeba było się
No, a, tak.
Przedrzeć się.
ewakuować, przedrzeć się, to nie było łatwe, ale...
I ja też pytany często i zdobyłem Króla Strzelców i, i były pewnie jeszcze jakieś inne sukcesy, to do, te, do tych momentów właśnie z tego, finał, z tego dwumeczu finałowego najczęściej wracam wspomnieniami, bo chyba był to najfajniejszy czas. E, zresztą fajnie udokumentowany w, w, przez tą telewizję W T K, gdzieś Droga po puchar, co, co mamy gdzieś, często wracamy wspomnieniami, chociaż są
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
dwa, dwie wersje filmowe widziałem na YouTubie. Nie wiem, dlaczego nie ma tej dłuższej. Została wykrojona.
Nie, no. Y, później, nie wiem, czy pamiętacie, mieliśmy cykle spotkań piłkarskich rozgrywanych na, w różnych miejscowościach, tak,
A, na w landach, na landach tak zwanych.
Na lądach, no.
w miejscowościach Wielkopolski, tak, żeby pochwalić się tym pucharem i tak dalej, i tak dalej.
No.
I mieliśmy rozgrywany mecz w Dolsku albo w Borku. To był całkowicie fe, festyn, za, zabawa i tak dalej.
To w Dolsku.
Miałem przyjemność zagrać dziesięć minut w takim
A, byłem na tym meczu, ale nie grałem, ja wtedy byłem.
dziesięć minut w tym meczu i to mój wielki osobisty sukces sportowy, mianowicie po podaniu Piotra Reissa strzeliłem bramkę.
Sukces?
Jest to odnotowane w kronikach, te co są co roku wyda- wydawane. No jest to mój jedyny sukces piłkarski, ale <laughs> jakoś parę dni potem, jakoś w takich terminach, ukazała się, ukazała się gazeta Wprost.
Kurczę. Mhm.
Aha.
Jak byliśmy w Dolsku, tam gościł nas i całe wszystko organizował pan Mróz.
Ach.
Mhm.
Tak.
I ukazała się, i, i coś tam zaczął rozmawiać, że może Lech, że on może dał jakieś pieniądze, to by była fajna sprawa, może pomoże, coś takiego.
Tak, że nam pomoże. No, ty rozmawiałeś wtedy, nie tylko tam gdzieś.
Nie, ale da, ciąg dalszy. Sobie myślę, no, co to jest taki, jak to można pomóc, ale tydzień później ukazuje się, czy tam dwa tygodnie, sto najbogatszych wprost.
Mhm. Tak. Sto najbogatszych.
Czytam se, czytam, pięćdziesiąte trzecie pan Mróz. Ja mówię, ło, <laughs> trzeba się pakować i, i próbować.
Pojechać.
No i przecież przez, przecież pomógł, ty w tej książce wspominasz, kurczę, ile on nam należy do grona.
Tak, pomaga nam. Nie, no to, to po prostu jedna z na, na najlepszych, z najlepszych osób, którą udało się nam spotkać i poznać w tym czasie, bo nam pomógł naprawdę, to jest w ogóle to nie do, nie do, nie do przecenienia ta pomoc wtedy była, bo
Cześć. Sorry, zapomniałem zupełnie.
Cześć, łobuzie.
Dzień dobry, panie prezesie.
Tak naprawdę to jesteśmy w tym gronie po raz pierwszy chyba od <laughs> momentu e, powstania nowej spółki i, no i zespołu, który dzisiaj gra w Ekstraklasie, w tym, w tym składzie, w którym byliśmy jako tak zwany M L S.
Mhm.
Pierwszy raz chyba, tak? I ten. I tak naprawdę wracamy do tego sytuacji, o której Radek też mówił, że tak naprawdę z tym pucharem to było tak, że nikt go faktycznie nie chciał zorganizować i dlatego tak.
Nie, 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 nie chcieli, nie chcieli. Pamiętam, że były, że były takie zakusy, żeby organizować to w Częstochowie, w Łodzi, tak, tak, tak.
W Częstochowie. Słynnej Częstochowie.
Gdzieś na neutralnym gruncie, ale następnie było spotkanie w P Z P N-ie z wiceprezesem Kolatorem, pamiętam, i, i doszliśmy do słusznego chyba i logicznego wniosku, że w tamtych czasach e, zagramy po raz pierwszy dwumecz.
No.
Finał będzie, finał będzie dwumeczem. No i tak, tak się stało. I, no i co prawda bezpieczniej w Warszawie może nie było.
Ale trochę kasy z pierwszego meczu wpłynęło.
Ale, przy, ale przynajmniej my mieliśmy jakieś przychody i koniec końców wyszło nam to na dobre.
<laughs> No.
No. Także, także nie, no, no. Ale taka była historia faktycznie. Nikt nie, nie chciał podjąć się organizacji meczu Lecha z Legią finału, gdzie wiadomo było, że, że zjechałyby tysiące kibiców. Nie było wtedy, przypomnę, Stadionu
Tak, no.
A Częstochowa niedobrze by się kojarzyła przecież w latach,
Narodowego, nie było.
No
na
No nie.
właśnie.
początku lat osiemdziesiątych jeden
Z jednej strony rewanż,
Był Łódź, pamiętam, już nie pamiętam, było kilka miast, ale w
finał był.
z jednej strony rewanż, ale z drugiej...
każdym policjanci i organiz- organizatorzy mówili, nie, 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 my tego nie bierzemy na siebie.
No, Bydgoszcz
No.
Ale, ale...
chociażby finał w Bydgoszczy.
No, no to tam też, tam
Później, no.
No później, później, nie? Ale...
później, ale
Ale to był jedyny dwumecz, nie? Nie było już później dwumeczu, nie?
wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie.
Nie, nie było.
A bo w ogóle precedensowo wszystko robiliśmy.
No.
My tam tak, my byliśmy.
<laughs> Super Puchar był ostatnią kolejką ligową.
Ale tak.
<laughs>
Tak jest.
Tak, tak, no właśnie.
Zawsze brakowało pieniędzy na pensję i kiedy będzie pensja, kiedy będzie pensja?
Nie zawsze, czasami były.
No jak będzie prezes schodził, to trzeba go chwycić. I zawsze schodził pan wiceprezes, pan Radosław Sołtys i zawsze szedł tak, z telefonem i my się pytamy, kiedy będzie pensja? Nie mógł z nami po prostu rozmawiać, tylko mówił, że ma ważną rozmowę i pewnego dnia, i pewne, i pewnego dnia idzie z tym telefonem i znowu pokazuje, a tu nagle ty, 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 muzyczka mówiła, że dzwoni telefon.
Ja chciałbym to oficjalnie zdementować, że naprawdę do mnie dzwonili.
<laughs>
Pomówienia i konfabulacje.
Więc później już miał taki pseudonim u nas w szatni, że idzie pan prezes z telefonem przy uchu, że miał taki cały czas przycze- przyczepiony. Nie no, było trochę tych, tak, takich fajnych rzeczy związanych z szatnią z wami, ale zawsze mieliśmy, nikt się nigdy na nikogo nie napinał, zawsze było śmiesznie, z tego co przynajmniej pamiętam.
Mhm.
E, zawsze wysyłano mnie, także jak wracałem, musiałem jakoś to ładnie ubrać słowa, żeby nikt e, nie chciał, nie wiem, na trening nie wyjść czy coś. Było biednie, ale było fajnie, nie?
Mhm. To prawda.
I godnie, nie?
To prawda.
E, nie zawsze bogato i, i przede wszystkim chyba dlatego, że było biednie i godnie, mieliśmy, mieliśmy, tak, mieliśmy fajną atmosferę, e,
No i parę fajnych meczów też nam się trafiło takich.
No też piłkarską mieliśmy ekipę też, nie?
fajnie ten czas się spędzało, tak, mieliśmy piłkarsko fajnych zawodników. E, szkoda, że te czasy nie mogą wrócić, nie?
No niestety.
No, my tutaj już z panem prezesem powspominaliśmy nasze historie, których jest, jest bardzo dużo. Moglibyśmy tu przegadać pewno wiele, wiele godzin, ale tych wspomnień na pewno też mają mnóstwo kibice nasi i chętnie bym posłuchał, jak oni pamiętają ten czas, jak oni wspominają ten czas i te lepsze i te gorsze dni, ale przede wszystkim chciałbym posłuchać, co wtedy się działo w ich domach, w ich sercach, w ich głowach, jak my zdobywaliśmy ten puchar wspólnie.
W ramach tej zabawy przygotowałem dla Was dwadzieścia książek dla najciekawszych opowieści i zdjęć. Oczywiście z autografem. Szczegóły znajdziecie pod filmem. Zapraszam do zabawy.